Z nami Norbert Rosenbeiger, czyli Lodówa. Tym razem nie nowy zawodnik Gromdy, ale zawodnik, którego kibice doskonale już znają. Witam serdecznie.
Witam serdecznie również.
No właśnie, ja tobie wspominałem o tym, to ty kiedyś powiedziałeś, że kto raz tego posmakuje, już z tego nie zrezygnuje. No właśnie, co takiego wyjątkowego jest w tej Gromdzie?
Adrenalina, smak krwi. Tyle, no. Tego się nie da opisać. To trzeba by spróbować. No. Jedni przychodzą, próbują, stwierdzają, że to nie dla nich, a inni tu zostają i chcą tego więcej.
A ty jak patrzysz na to, co do tej pory pokazałeś na Gromdzie, to czujesz niedosyt? Jak to wygląda?
To zależy o której walce mówimy, nie? Wiadomo, no, z jednych walk czuję niedosyt, a z drugich, że mogłem to inaczej ugrać, inaczej zagrać. No ale człowiek z doświadczeniem staje się mądrzejszy ponoć. Wyciągnęliśmy wnioski z trenerami i troszeczkę rzeczy pozmienialiśmy, także zobaczycie jutro to, co się teraz stało, nie?
No właśnie, bo ty przed Gromdą Beach zmieniłeś sztab szkoleniowy, zmieniłeś te przygotowania. Jak to wyglądało teraz? Też znowu jakaś rewolucja, ewolucja, jak to wyglądało?
Nie, cały czas jest tak samo. No wiadomo, że doszedł fizjoterapeuta, tak, i tyle. Wszystko zostaje tak samo, jak było. Nic się nie pozmieniało, trenerzy są, prowadzą mnie dobrze. Jest gitarka, nie mam co narzekać.
A wiesz, to fajnie, że mówisz o tym fizjo, bo też rzeczywiście to jest też coś, do czego trzeba podejść poważnie, jeżeli chodzi o przygotowania. Jeżeli ktoś te przygotowania pokpi, to chyba ta weryfikacja w ringu może być brutalna.
No tak, dokładnie, dokładnie. No tutaj słuchaj, wiadomo, no każdy się tutaj przygotowuje. To nie ma tak, że zgarniają nas z podwórka, chodźcie się napierdalać, chodźcie się bić, tylko po prostu, no wiemy, kiedy jest termin, tak, szykujemy się, robimy pod to przygotowania już takie naprawdę konkretne w większości i tyle. Jutro jest weryfikacja.
No dobra, a dla ciebie to, że twój rywal jest na przykład Polakiem albo zawodnikiem z zagranicy, to ma jakieś znaczenie?
Nie, powiem ci, no wychodzimy, robimy robotę, tak? Wiadomo, że jakby był z zagranicy, no to jest ten plus 10, tak, do motywacji, tym bardziej z tej federacji, z której przyjechali. <laughs> Także po prostu, no, jeszcze się mam nadzieję, że z którymś zawodników od nich spotkam.
Dobra, bardzo dziękuję za tę rozmowę, no i powodzenia jutro. Dzięki.
Również dzięki serdeczne.